Hello guys, słuchajcie, nie da się ukryć, że nagrywam dwie części pod rząd. Koszulka ta sama, także nie będę ściemniał, że tydzień w tej koszulce chodziłem. Okej. Przed chwilą skończyłem nagrywać dla was kolejkę dwudziestą trzecią, której przebiliśmy pięćset wyrażeń w kontekście. Teraz wjeżdżamy z dwudziestą czwartą kolejką Premier League z perspektywy językowej. Wyrażenia pięćset jedenaście, pięćset czterdzieści dwa. Let's go! Let's get ready to rumble! Słuchajcie, nazwałem tą kolejeczkę Pewność siebie to bardzo ważna rzecz w piłce nożnej. Confidence is a huge thing in football. Confidence is a huge thing in football. Oczywiście mógłbym to nagrać kolejny filmik na temat tego, jak się buduje pewność siebie z doświadczeniem, z czasem i tak dalej, but let's focus on English. Skoncentrujmy się na języku angielskim. So, Leicester City Liverpool three one. Liverpool, you know, in crisis. Słuchajcie, aż mam cztery wyrażonka z tego meczu. Czasem takie zazwyczaj daję dwa, natomiast tu mam cztery albo nawet pięć. Liverpool grał wysokim pressingiem. Liverpool, Liverpool were playing high press. So they were playing high press. Ok? To wyrażonko też wrzuciłem na, sw- na swoim języku angielskim piłkarskim na Facebooku. Zapraszam. Tam takie tłumaczonka kil- kilka razy w tygodniu daję. Można się sprawdzić, być na bieżąco. To był nieprawdopodobnie ważny moment. It was a hugely significant, mo- significant moment. Oczywiście, że można powiedzieć very important moment, but it was a hugely significant moment. It's more important than, you know, important. Czyli hugely significant to jest mocniejsze niż important. Jak chcemy nadać takiego znaczenia, if we want, want to stress the importance of something, put an emphasis on something, then we can say hugely significant moment. I teraz mamy wyrażonko pięćset trzynaście, to jest to, które jest tytułem naszego dzisiejszego odcinka. Pewność siebie to bardzo ważna rzecz w piłce. Confidence is a huge thing in football. Już sobie wyobrażam sędziego piłkarskiego, który wychodzi przestraszony pomiędzy zawodników i tam oj, oj, oj. They would eat him, they would swallow him. Połknęliby takiego sędziego, więc tą pewność siebie trzeba mieć. Taką pewność siebie oczywiście z szacunkiem, o tym mówię. Okej, ten mecz kompletnie się zmienił. The game has completely turned on its head. Słuchajcie, turn on its head. Jak ktoś, oczywiście, że można powiedzieć, the, the match has completely changed. But it, the match has completely turned on its head. Taki idiomik, żeby rozwijać się językowo. Zatrzęsienie błędów w wykonaniu mistrzów. Uuu, cel został osiągnięty. I've reached my goal. Wiadomo, dzisiaj robiłem trening, czyli gdzieś tam sto procent przeszło, także właśnie było bzz i wiem, że trening zrobiony, czyli e, dzień na pozytywie, że tak powiem. Ok, zatrzęsienie błędów w wykonaniu mistrzów. A calamity of errors for the champions. Słuchajcie, calamity, kolejne słówko, które można podciągnąć pod disaster, katastrofa. Na przykład, nie wiem, jak jakiś zespół przegrywa wysoko, można powiedzieć it was a disaster. It was a nightmare. And it was a calamity. Calamity, katastrofa. Coś bardzo, w tym przypadku to może być takie zatrzęsienie błędów. Ok, Manchester City, Tottenham three nil. Manchester City are on fire. W moim przekonaniu teraz to jest zespół w tym momencie najlepszy w Europie. To, co oni grają piłkę, to jest sztos.
Mourinho mocno nie zgadzał się z tym rzutem karnym. Mourinho firmly disagreed with the penalty. Słuchajcie, jak się mocno nie zgadzamy, firmly. Mourinho firmly disagreed with the penalty. Możemy powiedzieć, I firmly disagree with this decision. W pełni się nie zgadzam, mocno się nie zgadzam z tą decyzją. Gündogan, a ten, co jest w formie, masakra. Gündogan znowu to robi. Po prostu nie da się go powstrzymać. Gündogan does it again! You just can't stop him. There's no stopping Gündogan. He does it again. Yes, he scored two goals and he had one assist, tak? Nie, wypracował karnego dwie bramki przeciwko Tottenham. Niesamowita forma Gündogana. Gündogan był gwiazdą występu City. So Gündogan was the star of City's show. Zabawa językowa. He was man of the match. He was the ma the, the best man on the on the field, whatever, yes? But he was the star of City's show. Okay, Crystal Palace, Burnley, nil three. Okay, Hodgson poprowadził zespół Premier League po raz trzysta pięćdziesiąty. Hodgson took charge of a Premier League team for the three hundred fiftieth time. Słuchajcie, take charge of. To wyrażonko take charge of można naprawdę, jak ja sędziowałem mecz L K S G K S Tychy w ostatnią sobotę, to bym powiedział I took charge of the match. Hodgson poprowadził zespół, he took charge of the team. Można powiedzieć, she takes charge of the project. Ona, czyli ona prowadzi, zajmuje się, jest odpowiedzialna za ten projekt. Wyrażonko take charge of można użyć naprawdę w wielu, wielu kontekstach. five hundred twenty. Odbiór Mitrowicza. Interception from Mitrovic. Interception from Mitrovic. Ok? Brighton, Aston Villa. nil nil. zero zero Brighton. Coś nie grają ci nasi Polacy, Moder i Karbownik na razie, na ławce widziałem. Ok. Aston Villa zrobił dużo niewymuszonych błędów. Aston Villa made a lot of unforced mistakes. Słuchajcie, unforced mistakes, niewymuszony błąd. Aston Villa był niepewny w defensywie. Aston Villa, Villa were hesitant in defense. Dziwnie trochę brzmi, bo bramki nie stracili, ale tam była taka sytuacja w meczu, gdzie naprawdę Brighton e, miał przewagę. So Aston Villa were hesitant in defense. Jest takie słówko vulnerable, czyli taki niepewny, też hesitant, tak? Zawsze można powiedzieć poor, słaby, bad, słaby, ale hesitant, rozwijamy się, patrzcie, poor, bad, hesitant, vulnerable. This is how we learn English. Step by step by step we add new phrases. Ok. Nie ma co stać w miejscu. Jak stoicie w miejscu, to się cofamy. Wiecie, wiecie o tym doskonale, więc to jest tak jak z rozwijaniem firmy. Jak jeżeli rozwiniesz firmę, dobre, zarabiasz pieniążki, to jest fajnie, ale jeżeli nic z tym nie zrobisz dalej, no to cię po prostu połknie konkurencja i trzeba, dlatego cały czas trzeba się uczyć, rozwijać. Nie tylko z perspektywy biznesowej, ale mentalnej, fizycznej, no z każdej strony. Arsenal Leeds United four two. Struijk grał na szóstce w pomocy. Słuchajcie, to wyrażonko holding midfielder. Struijk was playing in the holding role in midfield. Holding midfielder. I znowu, ostatnio mówiłem o wyrażonku sharp. Teraz mówimy holding midfielder. Ciężko jest znaleźć jedno tłumaczenie na to słówko. Wiadomo, holding midfielder to jest ten pomocnik, który wspiera środkowych obrońców, central defenders. Najczęściej, jak się dowiedziałem, pozdrawiam Emila, to jest szóstka, tak zwana szóstka, so he was Playing in the holding role in midfield. Let's go! Zrobił kilka przekładanek piłką. Wiecie, takie przekładanki jak mamy. So he made a couple of step overs. He made a couple of step overs. Jest step overs i takie, takie przekładanki nad piłeczką. Fajna rzecz. W tej sytuacji strzał został zablokowany. On this occasion the shot was blocked. Słuchajcie, jak mamy w tej sytuacji, używajcie to w ten sposób, że w tej sytuacji jest on this occasion. W tej sytuacji oczywiście można użyć słówka situation and so and so on. But you've got another option. Mamy kolejną opcję. On this occasion. Everton Fulham nil two, dwa zero dla Fulham. Fulham tam walczy chyba Sheffield United i West Brom, no już raczej mają ciężko będą mieli, żeby się wydostać, ale Fulham tam jest blisko Newcastle, więc powalczą troszkę o utrzymanie. Goodison Park jest trudnym stadionem dla Fulham. Jest takie słówko po angielsku bogey. Bogey. Bogey to jest postrach czegoś, na przykład postrach, widmo czegoś, taki straszak. Goodison Park is a Fulham's, is Fulham's bogey ground. Goodison Park is Fulham's bogey stadium. Chodzi o to, że oni tam najczęściej przegrywają, bardzo słabe mają tam wyniki. Bogey ground, czyli kibice drodzy, jak macie swój zespół gdzieś na wyjazdach ciężko się gra, to wtedy możecie nazwać ten stadion Bogey Ground. Tworzy się historia na Goodison Park. So, history being made at Goodison Park. No bo jeżeli to był ich stadion Bogey, Bogey Stadium, a wygrali dwa do zera, so history being made at Goodison Park. Lubię takie wyrażonka, history being made, czyli jakieś fajne wydarzenie w waszym życiu na przykład, nie wiem, jakieś ważne wydarzenie z dzie dzie dzieci, żony, rodziców, bliskiej rodziny. History being made, history being made. That's, that's good. Jest taki zawodnik Fulham, Anglicy mówią Maja, pisze się Maja, no nie powiem Maja. Maja wywęszył, wyczuł tego gola. Maja sniffed out the goal. Komentatorzy mówią Maja. Ma Mówiłem wam o wymowie nazwisk, nazwisk czy, czy różnych klubów, tak? Ten Maja się pisze, to się mówi Maja. Nowy trener Chelsea, Tuchel. Klicha często mówią Klik, chociaż też Klich słyszałem, ok? So, to jest tak jak z zawodnikami w polskiej ekstraklasie. Yy, nie wiem, jedni mówią zawodnik teraz kontuzjowany Lecha, jedni mówią Ishak, drudzy mówią Ishak. Yy, także generalnie chyba najlepiej byłoby się zapytać takiego zawodnika, jak się to mówi. No i profesjonalni komentatorzy powinni się dowiedzieć i później rozpowszechniać, mówić tak, jak ten zawodnik jest nazywany w swoim yy, państwie. Tak mi się wydaje przynajmniej, but okay, I'm not a commentator, so I don't know. West Brom, Albion, Manchester United. jeden jeden. Sędziowie doszli do poprawnej decyzji. Też czasem sędziowie dochodzą do poprawnych decyzji. The refs have come to the correct decision. Okay, after you know consultation, V A R consultation, the refs have come to the correct decision. Teraz Diagne mógł strzelić hat-tricka. Diagne could have had a hat-trick. Czasem wspominam, będę też mówił w języku angielskim codziennym Everyday English, że możecie, jak mówimy Diagne could have scored, to znaczy, że on mógł strzelić, a nie strzelił. To nie jest miejsce, żebym teraz to tłumaczył, tą gramatykę, kiedy tak samo, tak w skrócie powiem, mówiłem o tym chyba kiedyś, że jak mówimy o they should have won, should have i trzecia forma won, powinni byli wygrać. Czyli wiemy, że nie wygrali, They should have won, ale powinni byli wygrać. Bo jak mówimy you should win, you should win, ty powinieneś wygrać. Być może mówimy o przyszłości. To should have, could have odnosi nas do przeszłości. Ale to mówię, jest bajka na Everyday English. Słuchajcie też Everyday English, bo tam też ciekawostki wrzucam. Myślę, że jest ciekawie. Southampton, Wolverhampton jeden dwa. Bardzo duży problem. Southampton, bardzo dużo porażek pod rząd. Święci mają F A Cup na osłodę łez. Słuchajcie, os-, na osłodę łez. Sugar the pill albo sweeten the pill. Idiom. Sweeten the pill, sugar the pill. So Saints have the F A Cup to sweeten the pill. Czyli oni, pozostał im F A Cup na sugar the pill, sweeten the pill, na osłodę e, łez, na otarcie łez, tak? Na otarcie łez też się mówi. Słuchajcie, jak powiedzieć, Bednarek walczył z przeciwnikiem? Oczywiście większość z Was, którzy już troszkę znają angielski, powiedzą, I don't know, Bednarek was fighting with the opponent, albo Bednarek fought with the opponent. Ale mam dla Was coś nowego. Bednarek tangled with the opponent. Bednarek tangled with the opponent. Tu gadam, gadam, patrzę, mój syn niedługo trening kończy, więc muszę zdążyć. Okej. Nuno zmienił stronami Traore i Semedo. I znowu zmienił stronami. Wiele osób powie change, I don't know, switched, ale jest słówko swap. Swap, S W A P. Nuno swapped Traore and Semedo. Słuchajcie, swap to znaczy, że zamieniamy dwie rzeczy. Jakby tu ktoś koło mnie siedział, byśmy zamienili się miejscami, powiedzielibyśmy, że we swapped seats. Zamieniliśmy się miejscami. Tak samo when a coach swaps two players, so for example the left midfielder or winger becomes the right one, tak? Czyli lewy pomocnik staje się prawym, tak? Zamieniają się stronami. Swap, czyli nie trzeba kombinować change, tylko generalnie swap i mamy w jednym słówku zamknięty temat, ok? Let's go! Uh, another match is West Ham United, Sheffield United three nil. Rice zamienił karnego na bramkę. Rice converted the penalty well. Rice converted the penalty well. Jedna rzecz, bo czasem dzisiaj na przykład dwa meczyki się powtórzą, dwie drużyny grały, ale ja tak nagrywam filmiki, że jak są zaległe mecze, to dokładam te mecze do tej danej kolejki, dlatego czasem mamy tak powiększoną kolejkę na przykład. Pamiętajcie słówko convert. Programy takie do konwertowania, tak? So Rice converted the penalty well znaczy, że on zamienił karnego na bramkę, strzelił, wykorzystał, ok? Trzeci gol dolał oliwy do ognia. Słuchajcie, the third goal rubbed salt into the wound. The third goal rubbed salt into the wound. Dolać oliwy do ognia, czyli w tym wypadku zabił ten mecz. The goal finished, killed the match. Yes, game over. Done and dusted, pozamiatane. Chelsea Newcastle, Newcastle two nil. Słuchajcie, Steve Bruce ponownie zagrał ustawieniem diamentem w środku. Bardziej profesjonalne dla trenerów. Steve Bruce sticked with the diamond in midfield. He sticked with the diamond in midfield, czyli zagrał diamentem e, w środku pola. Ok, Werner do linii końcowej i zagrał do tyłu. Werner got to the backline and cut it back. Słuchajcie, got to the backline, czyli dobiegł z piłką do końca and cut it back. Dograł, wiadomo, cut back, podanie do tyłu na wbiegającego na przykład pomocnika, który może dobić do brameczki. Ok? Burnley Fulham, dwa mecze, jeden jeden.
No właśnie Fulham, to jest jeden z tych meczów, który nam się powtarza. Pobiegł w kierunku bliższego słupka. He made the run towards the near post. Bliższego słupka, tak się chyba mówi. Kiedyś jeden z trenerów mnie e, zrugał, że nie mówi się tam krótki słupek, tylko bliższy słupek. I don't remember, ale wiadomo, o co chodzi. Anglicy mają łatwiej, near post, nie musimy tam kombinować, yes? So he made the run towards the near post. Walcząc o utrzymanie, to jest kluczowy mecz dla Fulham, czyli w walce o utrzymanie. Słuchajcie, takie fajne wyrażonko: in their quest of survival, it's a crucial game for Fulham. In their quest for survival. Słówko in the quest for, in, the, in their quest of, to jest tak jakby troszkę literackie, na przykład w literaturze takie wyrażonko może się pojawić. In their quest of survival, yes? It's a crucial game for Fulham. Okej. Nie ma potrzeby robić tego. No need to do it. No need to do it. Jak nie ma potrzeby czegoś robić, no need to do it. Koniec. Done and dusted. Fajne wyrażonko. Ostatni meczyk. Everton Manchester City jeden trzy. Kolejny faul na Richarlisonie. Prosta rzecz. Another foul on Richarlison. Another foul on Richarlison. I ostatnie. Jesus nie podniósł głowy. Taka sytuacja była, miał dobrą szansę. Nie podniósł głowy, nie zobaczył, gdzie kto jest i tak dalej. So Jesus didn't pick his head up. Jesus didn't pick his head up. Moi drodzy, five hundred forty-two phrases. pięćset czterdzieści dwa wyrażenia w, ko w kontekście. Za nami dwadzieścia cztery kolejki Premier League z perspektywy językowej. Bawimy się do końca sezonu. Niesamowita wiedza. Jak zawsze przypominam, step by step. Pod tym filmikiem jest link do mojej strony w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l, gdzie mamy zakładkę język angielski piłkarski i tam wszystko, o czym dzisiaj mówiłem i w poprzednich dwudziestu trzech kolejkach, jest napisane. Wydrukować, wybrać te, które Wam się podobają i używać. Ja uważam, że jak z tych dwudziestu czterech kolejek na przykład sobie weźmiecie nawet jedno wyrażenie w kontekście, czyli będziecie mieli dwadzieścia cztery wyrażenia, to jest mega postęp. This is step by step. Cały myk polega na tym, że nie uczymy się jak w szkole, że wszystko trzeba się nauczyć. No chociaż nie, bo jak się nie nauczycie wszystkiego... O, laptop mi spadł, patrzcie. Jak się nie nauczycie wszystkiego, to nie wiem, trójkę dostaniecie, czwórkę i tam wiadomo, wyścig szczurów, jeden, czwórkę, piątkę. <laughs> Okej, nie moja bajka. Tutaj wybieracie te, które Wam się podobają, ale bądźcie praktyczni, używajcie je, tak? Używajcie i upiększajcie swój język. O, ale mnie ręka boli. Okej. See you guys, bye bye.